Przedstawiono zarzuty, mąż przyznał się do stawianego zarzutu zabójstwa i złożył wyjaśnienia. Treści z uwagi na dobro postępowania niestety nie mogę udzielić. Nie było żadnych przesłanek wskazujących na to, że może dojść do takiej tragedii. Mamy tylko wstępne informacje w oparciu o przeprowadzone oględziny, ale bezpośrednia przyczyna zgonu będzie znana po sekcji zwłok. Sekcja zwłok została zaplanowana na środę.